Witaj, ja nazywam się Krzysztof Pajor i za chwilę pokażę Ci, jak można zrobić stronę przechwytującą i edytować ją w bardzo prosty sposób, korzystając z darmowego programu. Otwieramy sobie stronę, wchodzimy na Google, wpisujemy Nview, klikamy Enter i tutaj na pierwszym miejscu mamy Nview jeden kropka zero. Dobre programy, klikamy w to i pobieramy program, instalujemy go na własnym komputerze. Ja już mam ten program zainstalowany, tak więc otworzę i przejdziemy krok po kroczku, w jaki sposób właśnie można zrobić łatwo stronę przechwytującą. Tak więc program mamy w języku polskim, otwarty i co w pierwszej kolejności powinniśmy zrobić? Klikamy plik, nowy, otwórz. Dobrze jest również wejść na widok, kodowanie i zrobić kod Unicode U T F osiem. Teraz następnym krokiem będzie stworzenie głównej tabeli. Klikamy ustaw tabelę, wybieramy jedną kratkę, zaznaczamy ją, wchodzimy na tabelę. Mamy w pierwszej kolejności komórki w poziomie do środka. Klikamy tabela i tutaj mamy tak, marginesy niepotrzebne, odstępy niepotrzebne, szerokość obramowania zrobimy osiem, szerokość całej ramki zrobimy osiemset, wyrównanie tabeli do środka i klikamy OK. Zobaczcie, tabela jest u samej góry. To znaczy, można by było ją troszeczkę obniżyć. Wchodzimy na kod źródłowy i tutaj między body a tabela wpisujemy nawias B R, nawias zamykamy. Podgląd, jak widać, tabela nam się troszkę obniżyła. W tej chwili wstawiamy tekst. Ja tutaj przygotowałem sobie, żeby to w miarę szybko pokazać. Wklejamy, wklej. I jak widać mamy tekst. Jeżeli nie znasz się na diamentach, poszukaj jubilera. Klikamy obok tekstu i klikamy Enter, tak żeby powiększyć nasz, naszą tabelę. W tej chwili będzie tytuł, który jest bardzo, bardzo ważny i powinien być na czerwono. Wejdziemy sobie tutaj Kopiuj i wkleimy tutaj tytuł. Oczywiście tytuł możemy powiększyć. Coś takiego. Może jeszcze troszkę większy. I tak jak mówiłem, kolor czerwony. Tutaj mamy taką krateczkę, klikamy w nią i zaznaczamy na czerwono. Tutaj mamy A duże i A małe, czyli możemy powiększyć, pomniejszyć czcionkę. Mamy również tutaj wybierz kolor podświetlenia tekstu. Mamy tutaj zaznaczenie czcionki, czyli pogrubienie ukos, z ukosu lub też pod, z podkreśleniem. My tutaj troszeczkę to podniesiemy, ewentualnie to troszkę obniżymy. Także mamy tutaj tabelę. Teraz umieścimy na przykład obrazek, tak żeby Wam pokazać, na jakiej zasadzie to funkcjonuje. Wejdziemy sobie tutaj na moją stronę, skopiujemy link. Znaczy obrazek jest umieszczony na serwerze, na stronie, na WordPressie. I tutaj miga, miga się znacznik. Klikamy na obraz. Otwiera nam się tabelka. Wstawiamy link do tego obrazka. Nie używaj alternatywnego tekstu. Oprócz tego możemy wymiary zmienić. Tutaj wystarczy rozmiar niestandardowy kliknąć. My zostawiamy taki, jaki jest. I oprócz tego bardzo ważne jest, jeżeli wstawimy odnośnik, czyli osoba, która kliknie na obrazek, zostanie przeniesiona na drugą stronę. Musimy pamiętać, że ważne jest, aby zaznaczyć tutaj jedną rzecz, edycja zaawansowana, czyli wpisać target po to, żeby osoba klikając nie, żeby po kliknięciu osobie otworzyło się dodatkowe okno, tak żeby ta strona się nie zamknęła. I tutaj wpisujemy blank. Blank, OK. I w takiej sytuacji, jeżeli tu wstawimy link, gdzie po kliknięciu osoba w obrazek będzie przeniesiona na inną stronę, ta strona otworzy się w osobnym oknie. Czyli wpis-, klikamy OK i zobaczcie, obrazek mamy na stronie. Teraz wstawiamy dodatkowy tekst, który będzie zachęcał osobę, która wejdzie na stronę, do tego, aby zapisała się na nasz newsletter, na nasz darmowy newsletter, czy też jeżeli to będzie strona sprzedażowa, do zakupu produktu, czy też szkolenia. To już będzie zależało od tego, co będzie umieszczone na tej stronie.
Tak więc wstawiliśmy tekst. Tutaj poniżej wstawimy dodatkowo wpis, który będzie mówił o tym, żeby osoba zapisała się poniżej na nasz newsletter. Oczywiście ja to wstawiam tylko jako testowo, czyli żeby pokazać, w jaki sposób to funkcjonuje. Czyli ten tekst możemy zmienić na inny kolor. Możemy wybrać na przykład niebieski kolor. OK. I tak jak widać, mamy niebieski kolor. Oczywiście może spróbujemy to podnieść. O, zmienił się jeszcze raz. Klikniemy tutaj OK. I zaznaczymy, zrobimy niebieski. Tak, mamy niebieski i teraz tutaj wstawimy formularz do zapisu na autoresponder. W jaki sposób to można zrobić? Bardzo prosty. Klikamy na wstaw tabelę. Zrobimy dodatkową tabelę, jedną. Tutaj wchodzimy jeszcze raz na tabelę, komórki do środka, tabela do środka. Likwidujemy tutaj wszystkie odstępy i marginesy. Ramówkę możemy zostawić, piątkę, do środka to wszystko mamy. I tak, o, przepraszam, jeszcze o jednej rzeczy zapomniałem, o szerokości. I tutaj zrobimy na przykład czterysta. OK, jest. I co teraz powinniśmy zrobić? Wchodzimy na autoresponder. Ja tutaj już się zalogowałem na Freebocie. Klikamy Start i tutaj mamy z boku generator złożonych formularzy post. Wybieramy gotowy formularz, ewentualnie tworzymy dodatkowy, następny. Ja tutaj wezmę przykładowy, który już mam. Kopiujemy kod H T M L i wracamy na naszą stronę. Klikamy i zaznaczamy wstaw kod H T M L. Klikamy i wklej. Tutaj zamiast wyślij możemy napisać odbierz za darmo i wstaw. Zobaczcie. Kod autorespondera mamy wstawiony. Oczywiście kolor tych tekstów może być inny. Teraz tutaj wstawimy jeszcze dodatkowo, dbamy o Twoją prywatność i wszystkie prawa zastrzeżone.
Troszkę podniesiemy, to troszkę podniesiemy. Tutaj regulamin, polityka prywatności. Także ogólnie tak wygląda prosta stronka przechwytująca. Oczywiście tekst zależy tutaj od tego, na jaki temat będzie strona przechwytująca i zależy od naszej po prostu pomysłowości, innowacji i tak dalej. Teraz tutaj zrobimy coś takiego, że zrobimy kolor tła. Wejdziemy na źródło i zrobimy tutaj jeszcze, obniżymy tą tabelę. Momencik. B R. Tutaj u góry mamy title, czyli tytuł. Napiszemy test jeden. Tutaj mamy u góry meta, czyli tutaj podaje, y, content, podajemy tekst, tagi tak zwane, które pozycjonują stronkę w internecie, czyli zarabiaj i tak dalej, i tak dalej, w zależności od tego, na jaki temat będzie nasza strona przechwytująca. Zapiszemy sobie tą stronę, czyli tak, wchodzimy w pliki, zapisz jako test jeden, umieścimy ją tutaj. OK, jest zapisana. Teraz kolor tła. Jeżeli chodzi o tło, to dobierzemy sobie w zależności od tematu, czy to będzie ciepły kolor, czy żywy, czy ostry, to już zależy od naszego jakby spojrzenia na, na ten temat, który oferujemy na stronie. Klikamy tutaj, zaznaczymy sobie, klikamy tutaj u góry format, kolory strony i tła, wybieramy na przykład, wybierzemy sobie, możemy tutaj w zależności, o, zróbmy sobie taki troszkę jaśniejszy, ewentualnie taki, OK i OK. Zobaczcie, mamy takie tło i w tej chwili zapiszemy to. Mamy stronkę zapisaną. Tak, tutaj pod zdjęciem powiedzmy wstawimy film, ewentualnie pod tym wpisem. Co w takim przypadku robimy? Klikamy wstaw, tabelę. Zrobimy jedną tabelę na film. Zaznaczamy ją, klikamy tabela, komórki. Zrobimy do środka tabelę, zróbmy na pięćset pięćdziesiąt.
Następnie likwidujemy marginesy, likwidujemy odstęp, likwidujemy obramowanie i wyrównanie tabeli do środka. OK. I jak widzimy, mamy tutaj przygotowaną tabelę do tego, aby wstawić kod H T M L filmu. Wchodzimy teraz na Google na przykład i YouTube i wybieramy film, powiedzmy Waka Waka. OK. Klikamy w tutaj film. Wyciszymy sobie. Udostępnij. Następnie umieść. Cóż mi się to włączyło? Umieść i niestandardowy wymiar. Możemy tutaj pięćset sześćdziesiąt, sześćset czterdzieści i tak dalej. My sobie weźmiemy niestandardowy, tabelę zrobiliśmy na pięćset pięćdziesiąt, film zrobimy na pięćset. OK. Kopiujemy kod. Przechodzimy na naszą stronę, klikamy i klikamy wstaw H T M L. Wklejamy kod H T M L, wstaw. Tym sposobem wstawiliśmy tutaj film, zapisz. I teraz, żeby ta stronka funkcjonowała w internecie, musimy ustawić ją na serwerze. Możemy ustawić również na stronie, na blogu, ale oczywiście musi być dużo węższa, maksymalnie pięćset dwadzieścia. Na przykład jeżeli byśmy chcieli ustawić taką stronkę na Facebooku jako squeeze page, jako stronka przechwytująca, instalując dodatkową aplikację, o których w następnych filmach powiem. Czyli jeżeli byśmy zrobili na Facebooka, to nie może być większa, szersza jak pięćset dwadzieścia. Tutaj mamy osiemset, także musimy ją umieścić na serwerze, ewentualnie na blogerze, chociaż niezbyt przychylnie Google patrzy na to, jeżeli strona przechwytująca jest na blogerze. Ale możemy wykorzystać inne strony darmowe, ewentualnie kupić jakiś bardzo tani serwer, gdzie w granicach pięćdziesięciu do stu złotych na rok i mamy taki serwer, gdzie możemy ustawić taką stronkę. Ja pokażę na przykładzie nazwa kropka p l, tam mam serwer, w jaki sposób to się robi. Czyli tak, Instalujemy, pobieramy i instalujemy taki program jak FileZilla. Można pobrać sobie też z dobrych programów za darmo. Y, oczywiście musimy mieć serwer, który podłączamy, nazwę użytkownika, hasło i tak dalej. I wstawiamy tutaj do naszej strony WordPressa czy jakiejś innej i ustawiamy tą stronkę, którą żeśmy przed chwilą zrobili. Oczywiście musimy wcześniej zrobić sobie katalog. Ja tutaj wejdę jeszcze raz. Czyli wchodzimy, klikamy prawym przyciskiem myszki i utwórz katalog. Napiszemy test jeden. OK. I teraz w ten test jeden dwa razy klikamy i szukamy naszej strony tutaj, którą żeśmy zrobili. Jest tutaj test jeden. Zaznaczamy, przyciskając lewym przyciskiem myszy przeciągamy na tą stronę. Po zainstalowaniu klikamy, potem prawym przyciskiem myszy zmień nazwę i wpisujemy po przed kropką indeks, index kropka H T M L, indeks, OK. I teraz przejdziemy sobie na stronę sprawdzić, czy ta strona na serwerze nam działa. Wpisujemy Krzysztof Pajor, bo na tej domenie ją wstawiłem. Test jeden. Działa, proszę bardzo. Film jest, możemy sobie włączyć, posłuchać Shakiry. OK. Tutaj mamy formularz do zapisu. Oczywiście ja to zrobiłem testowo, tak aby Wam pokazać, w jaki sposób to funkcjonuje, ale naprawdę możemy w bardzo prosty sposób i szybko zrobić taką stronę przechwytującą. Dziękuję ślicznie za uwagę, życzę powodzenia i do następnego razu.